Jesteśmy teraz pod domem pani Anny Lubowieckiej. Sołtyca, miejscowości Szczepanów. Przepiękna miejscowość, jedna z dziewięciu sołec na terenie gminy Brzesko. Miejsce narodzin świętego Stanisława biskupa Męczennika. I mamy dla pani Anny statuetkę ambasadora bilansu kariery i mamy nadzieję, że sprawimy jej przyjemność. To dzwonimy. dzwonimy. Dzień dobry, pani Anno. Dzień dobry. Witamy. To jest? A taka niespodzianka. Co to jest? Możemy na chwileczkę, pani Aniu. Mamy dla pani takie prezenty. Zasłużone. Zasłużone jak najbardziej. Dlatego jesteśmy tutaj z Panem Burmistrzem i Panią Przewodniczącą, ponieważ mam dla Pani statuetkę ambasadora bilansu kariery 2021. Dlatego taka niespodzianka dla Pani. Chyba sprawiliśmy niespodziankę. No niesamowita niespodzianka. Jest. Panieczko, gratulujemy Ci uzyskania pięknego tytułu ambasadora bilansu kariery 2021. Wszystkiego najlepszego. Gratuluję. Proszę Cię bardzo, I... piękna statuetka. Prosimy bardzo. Proszę, dyplom okolicznościowy i... Dziękuję bardzo. I drobiazg? No i oczywiście kwiaty. szczęścia. Dziękuję Do tych pięknych życzeń ja również przyłączam się i w imieniu mieszkańców całej naszej gminy, pięknej miejscowości Szczepanów, której Pani jest sołtysem, bardzo serdecznie gratuluję tego wyjątkowego wyróżnienia, wspaniałych osiągnięć. Dziękuję za ciężką pracę na rzecz całej społeczności lokalnej. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję, Pani Korneliczku. Proszę bardzo. Pani Anna, na bazie dostarczonych przez nas materiałów, w pomysłowy sposób przygotowała i opublikowała na Facebooku posty promujące programy i usługi oferowane przez Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie. W nieoczywisty sposób zachęcała mieszkańców do rozwoju zawodowego z wykorzystaniem dotacji w ramach projektów Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa. Napisała nawet wiersz. Gratuluję i z przyjemnością wręczam pani statuetkę ambasadora bilansu kariery 2021 w kategorii sołtys. Ambasador Bilansu Kariery 2021, po raz kolejny statuetka za to wyjątkowe osiągnięcie trafiła do jednego z sołtysów z naszej gminy, z gminy Brzesko. Tym razem, w tym roku, tą statuetkę otrzymała pani Anna Lubowiecka, sołtys Szczepanowa, która działa na co dzień w sołectwie, ale też jest radną gminną i szefem jednej z ważniejszych merytorycznie komisji. Ja cieszę się i jestem bardzo dumny, że to właśnie sołtysi z naszej gminy są tak, aktywni i działają na rzecz i dla dobra mieszkańców, a ich praca jest zauważana nie tylko w naszej gminie poprzez dokonywane wybory przez mieszkańców, ale też przez instytucje wojewódzkie, tak jak Wojewódzki Urząd Pracy. Bardzo dziękuję za przyznane wyróżnienie. Jest to dla mnie ogromna radość. Dzisiejszy dzień jest dla mnie y, szczególny. Y, przystępując do konkursu Ambasador Bilansu Kariery postanowiłam, że wszystkie posty będę pisać w sposób wierszowany, myśląc o tym, że komuś to się spodoba i być może, że nawet ten konkurs wygram. Y, jak widać udało się serdecznie za to dziękuję. Y, uczestnictwo w tym konkursie myślę, że będzie również takim asumptem dla mnie, aby teraz czynniej z wszystkich projektów, które oferuje Wojewódzki Urząd Pracy i mam nadzieję, że tak się stanie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za to wyróżnienie. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt. Dziękuję bardzo.